Witajcie ponownie, astronomiczni przyjaciele. W tym odcinku kilka słów o jednej z najciekawszych gwiazd nocnego nieba, Algolu. Pamiętacie pewnie, na niedawnych transmisjach na żywo obserwowaliśmy znikające gwiazdy. Tak naprawdę były to bardzo ciasne układy podwójne zaćmieniowe, w których gwiazda jaśniejsza zakrywana była przez gwiazdę ciemniejszą. Były to jednak trudne obserwacje bardzo wymagających obiektów. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, że podobną obserwację możecie przeprowadzić bez użycia teleskopu. Zaczynajmy! Dziś spędzimy czas w konstelacji Perseusza, konstelacji, której najlepszy czas widoczności przypada na jesień oraz zimę. Jak odnajdziemy Perseusza? Najprościej posługując się charakterystycznymi obiektami w jego okolicy. Jesienią i zimą w środku nocy dość łatwo na niebie dostrzeżemy Plejady. One sąsiadują z gwiazdami, które tworzą stopę Perseusza, Zeta oraz Omikron Persei. Potem, niczym po sznurku, w tym samym kierunku, lekko po łuku po jasnych gwiazdach zawędrujemy do najjaśniejszej gwiazdy Perseusza, Mirfak. Mirfak razem z Plejadami oraz jedną z najjaśniejszych gwiazd nieba Kapellą z konstelacji Woźnicy tworzy trójkąt niemalże równoboczny. Algola, czyli bohatera dzisiejszego odcinka, odnajdziemy około 9 stopni na południe od Mirfaka. Zazwyczaj świeci z jasnością 2,1 magnitudo. Zazwyczaj, ale nie zawsze. W wyobrażonej figurze gwiazdozbioru razem z gwiazdami Gorgona Secunda, Gorgona Tertia i Gorgona Quatra tworzy trzymaną przez Perseusza odciętą głowę Gorgony Meduzy. Jego nazwa poniekąd do tego nawiązuje. Wywodzi się z hebrajskiego Ras al-Gul, co oznaczało głowę demona. Algol nie był lubiany, źle się kojarzył. W astrologii uważany był za gwiazdę pechową, silnie kojarzącą się z przemocą. A tę złą sławę przyniosła mu zwyczajna zmienność blasku. Regularność zmian blasku i ich prawdopodobną przyczynę wyjaśnił angielski astronom John Goodricke w roku 1782. Ale tak naprawdę o zmienności Algola wiedziano już w starożytnym Egipcie, a średniowieczni przywódcy arabscy podobno pilnowali tego, aby żadna ważna bitwa nie rozpoczynała się wtedy, gdy blask Algola był najsłabszy. Dziś w XXI wieku na szczęście wiemy, że Algola nie musimy się bać. W rzeczywistości jest to odległy od nas o 90 lat świetlnych układ składający się z trzech gwiazd, w którym dwie najmasywniejsze tworzą bardzo ciasny układ podwójny, a trzecia obiega je po szerokiej orbicie.
Najpierw przyjrzymy się dokładniej gwiazdom w centrum układu. Składnik jaśniejszy to biało-błękitna gwiazda ciągu głównego o ponad dwukrotnie większej temperaturze i trzykrotnie większej średnicy niż nasze Słońce. Składnik ciemniejszy to pomarańczowy podolbrzym o dużo mniejszej masie, nieco większej średnicy niż składnik jaśniejszy, ale też dużo chłodniejszy. Odległość, jaka dzieli obie gwiazdy, to zaledwie 6% odległości Ziemia-Słońce. To bardzo niewiele i z odległości blisko 90 lat świetlnych przekłada się to na odległość kątową rzędu 0,002 sekundy łuku. Więc zapomnijcie, że rozdzielicie te gwiazdy przez swoje teleskopy. To, co widzimy na niebie, to skumulowane światło obu gwiazd, jasność całego układu. Gwiazdy te obiegają się w bardzo krótkim okresie, wynoszącym 2 dni, 20 godzin i 49 minut. Najciekawsze jest jednak to, że ich orbity ustawione są względem Ziemi tak, że gwiazdy wzajemnie się zaćmiewają, a że bardzo różnią się od siebie jasnością, możemy zaobserwować spadek jasności całego układu. Przeanalizujmy to. Przez większość okresu jasność Algola jest stała. To odpowiada fazie, podczas której obie gwiazdy są widoczne oddzielnie. Algol ma wtedy jasność 2,1 magnitudo i jest tylko nieco słabszy od gwiazdy Mirfak. Jednak w pewnym momencie ciemniejszy pomarańczowy olbrzym nachodzi na tarczę jaśniejszej białej gwiazdy i rozpoczyna się zaćmienie, które potrwa przez około 9,5 godziny. Po prawie 5 godzinach zaćmienie osiąga najgłębszą fazę. Pomarańczowy podolbrzym głęboko zakrywa jaśniejszą gwiazdę, a jasność całego układu osiąga minimum wynoszące 3,4 magnitudo. Algol, który na niebie był prawie tak jasny jak Mirfak, staje się gwiazdą znacznie od niego bledszą. Teraz jest delikatnie jaśniejszy od gwiazdy Barani z gwiazdozbioru Barana, która znajduje się całkiem niedaleko. Możecie wykorzystać ją jako gwiazdę porównawczą. Do porównywania jasności Algola nie używajcie gwiazdy Gorgona Tertia, bo to też jest gwiazda zmienna, tylko że pulsująca, zmieniająca swoją jasność w okresie 7 tygodni i ma zupełnie inną barwę. Po osiągnięciu minimum jasność Algola wzrasta i po kolejnych 4,5 godziny powraca do normalnej wartości. Pewnie jesteście ciekawi, czy można zaobserwować zmianę koloru, tak jak to było na naszych transmisjach, kiedy czerwona gwiazda zakrywała błękitno-białą, a my widzieliśmy spadek jasności oraz zmianę barwy. Niestety nie. Wtedy oglądaliśmy zaćmienie całkowite, gdzie gwiazda biała, jaśniejsza, chowała się za ciemniejszą, czerwoną i w pewnym momencie docierało do nas światło tylko jednej gwiazdy, tej czerwonej.
Tu sytuacja jest trochę inna. Algol jest zaćmiewany częściowo. Składnik A jest przytłaczająco jaśniejszy od ciemniejszego, więc większość światła, jakie dociera do nas podczas zaćmienia, i tak pochodzi od gwiazdy białej. Widzimy tylko spadek jasności do około 30% normalnej wartości, ale to dalej jest światło białe. W przypadku Algola dochodzi też do zaćmienia wtórnego, kiedy pomarańczowy podolbrzym chowa się za białą gwiazdą i dociera do nas światło tylko jednej gwiazdy, ale ten niewielki dołeczek ujawniają tylko obserwacje fotometryczne. Po kolejnych 2 dniach, 20 godzinach i 49 minutach zaćmienie się powtarza. Kolejne ważne pytanie. Skąd macie wiedzieć, kiedy dochodzi do zaćmień Algola? Z pomocą przychodzi oczywiście strona amerykańskiej organizacji obserwatorów gwiazd zmiennych, czyli AFSO.org. Wchodzimy na tę stronę, po lewej wybieramy VSX, potem Search i w polu Name wpisujemy po prostu Algol. Wyświetlą nam się wszystkie podstawowe informacje o Algolu, ale nas w tej chwili interesuje opcja Ephemeris. Po jej kliknięciu pojawia się nowe okienko. Mamy godziny początku, najgłębszej fazy i końca zaćmienia. Pamiętajcie, że zawsze podawane są w czasie uniwersalnym. Czy są jakieś bezpośrednie obserwacje, które potwierdzają to wszystko, o czym przed chwilą powiedziałem? Są! Algola udało się zobrazować w bliskiej podczerwieni dzięki interferometrowi Chera znajdującemu się w Mount Wilson w Kalifornii. Obrazy te umożliwiły dokładny wgląd w ten układ i stworzenie precyzyjnych modeli. Na obrazie w podczerwieni obie gwiazdy są czerwone, ale najważniejsze jest to, że widzimy, jak jaśniejsza gwiazda jest okrążana i częściowo zakrywana przez składnik ciemniejszy. W okresie jesienno-zimowym, kiedy noce trwają dłużej niż 12 godzin, szansa na obserwację całego zaćmienia Algola od początku do końca podczas jednej nocy pojawia się średnio 2-3 razy w miesiącu. Jeśli nic nie stanie na przeszkodzie, to obejrzymy sobie zaćmienie Algola na żywo tu na kanale, a jeśli się uda, to link do transmisji znajdzie się w przypiętym komentarzu. W układzie Algola dochodzi do jeszcze jednego bardzo ciekawego zjawiska, nazywanego paradoksem Algola. Chodzi o to, że gwiazda bardziej masywna powinna szybciej opuścić ciąg główny, stać się olbrzymem i zakończyć swój żywot. Tymczasem w przypadku Algola jest odwrotnie. Gwiazda masywniejsza jest dalej w ciągu głównym, a ta mniej masywna jest już pod olbrzymem. Jak to możliwe? Podolbrzym jest tak duży, że swoimi rozmiarami przekracza własną granicę Rochas. Mówiąc prościej, nie jest w stanie utrzymać zewnętrznych powłok przy sobie i odpływają one w kierunku sąsiadującego składnika A. Ten gromadzi tę materię, staje się masywniejszy, ale jest gwiazdą mniejszą. Nie wypełnia swojej granicy Rochas, więc trzyma całą materię przy sobie.
Jaka jest więc przyszłość tego układu? Pomarańczowy olbrzym zakończy swój żywot jako biały karzeł, a gwiazda ciągu głównego stanie się czerwonym olbrzymem i transfer materii może odwrócić swój kierunek. O układzie podwójnym to tyle. Trzeba jeszcze wspomnieć o gwieździe C, krążącej w nieco większej odległości, wynoszącej 2,67 jednostki astronomicznej. Na niebie jednak odległość ta przekłada się na pozorną odległość kątową 0,1 sekundy łuku, co w dalszym ciągu jest nie do rozdzielenia przez teleskopy amatorskie. Składnik C to biała gwiazda o temperaturze 7,5 tysiąca kelwinów, nieco większa i masywniejsza od Słońca. Okrąża centralną parę w 680 dni, powodując swoją grawitacją bardzo delikatne odchylenia w ruchu tych gwiazd. W tym filmie to prawie wszystko. Na koniec tylko dodam, że Algol był kiedyś naszym bardzo bliskim sąsiadem. Około 7,5 miliona lat temu mijał Układ Słoneczny w odległości zaledwie 9 lat świetlnych. To odległość, jaka dziś dzieli nas od Syriusza. Wtedy świecił na niebie z jasnością minus 2,5 magnitudo, a jego tak niedaleka obecność mogła mieć wpływ na obiekty z obłoku Oorta. Moi drodzy, dziękuję za uwagę. Bardzo się cieszę, że tak chętnie wspieracie mnie na platformie Patronite. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich patronów i widzimy się niebawem w kolejnych materiałach. Cześć!